Wchodzisz do drogerii i przytłacza cię lawina informacji o kosmetykach, ich składzie, właściwościach. Nie wiesz, jak sprawdzić produkt polecany przez influencerów lub strony urodowe? Nazwy składników brzmią obco? Nie wiesz, jaka jest ich rola i jak wpływają na twoją skórę? Ciągle słyszysz, że coś jest dobre lub szkodliwe. Do tego dochodzą certyfikaty, logotypy czy deklaracje na opakowaniach. Aplikacja Kosmopedia pomoże Ci się w tym odnaleźć. Sprawdzasz listę składników jednym kliknięciem. Od razu dostajesz analizę. Wszystkie składniki są oznaczone tagami określającymi ich funkcje i podzielone na kategorie. Możesz o każdym z nich przeczytać i dodawać je do spersonalizowanych list. Także specjalnej dla alergików. Kosmopedia jest jak tłumacz, który przekłada język naukowy na bardziej zrozumiały. Dodatkowe funkcje aplikacji ułatwiają Ci zrozumienie wszystkich informacji. Możesz zweryfikować, jakie jest działanie deklarowanych przez producenta składników w każdym produkcie. Także małych polskich firm, bo aplikacja jest polska i stworzona dla polskiego użytkownika. Aplikacja otrzymała patronat prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. W aplikacji można sprawdzić wybrane składniki. W bazie jest ich prawie trzydzieści tysięcy. Boisz się, że to marketingowy trik i ktoś będzie ci coś sprzedawał? Nic z tych rzeczy. Nie ma tu reklam i linkowania do żadnych sklepów. Kosmopedia jest transparentna i obiektywna. A co ważniejsze, bazuje na nauce. Znajdziesz w niej wiele artykułów na wszystkie nurtujące Cię tematy. Skuteczność filtrów U V, testowanie na zwierzętach, parabeny czy silikony. Aplikacja jest częścią tworzonego od lat portalu edukacyjnego kosmopedia kropka org. Tworzy ją Polski Związek Przemysłu Kosmetycznego, czyli grupa ekspertów kosmetycznych. Kosmopedia. Cała prawda o kosmetykach.